Co robisz? Co? O kurwa, kostkę niesie. No. Będzie hardcore. Second, za chwilę kurwa ko Kobretti będzie na dachu. Czekaj, teraz będzie chyba brał rozpęd. To jest kobra, jakby ktoś nie wiedział. Będzie to na, będzie to na YouTube. Będzie na YouTube. Weszedł, kurwa, wchodzi. Prawie, prawie, prawie. No i kurwa, jestem hardcorem teraz. No. Weź to powiedz. Co za frajer. Chuj, znikł. Ale kurwa, lecimy za nim. No weź to powiedz. No, no wiesz co.
Jestem skończony.
Jestem hardcorem. Krótko. Betty, weź.
Łukaszowi bym dała dwadzieścia trzy. Temu bym dała... Ty masz dwadzieścia sześć, nie?
Ten co?
Ej, złaź tam to!
Skacz!
On mi chce na...
Dawid, proszę cię, tylko skocz na głowę.
On mi chce na głowę.
Skocz na głowę. Go poniosło już wyobraźnia.